Witajcie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku samochód, który już był na naszym kanale, tylko jego kolejna wersja. Mieliśmy Golfa 5 pięciodrzwiowego normalnego, mieliśmy Volkswagena OSA, czyli Golfa 5 kabriolecie, a w dzisiejszym odcinku Golf 5 Plus. Zapraszam do oglądania. W filmie nie będzie nic o jeździe, o samochodzie, za wiele o silnikach, bo ten film nie jest o jak się ten samochód prowadzi, tylko film jest o tym, że w tym samochodzie jest dużo miejsca, że on jest dla rodziny, że jak najbardziej, także oglądajcie. Golf Plus 2008 rok z najlepszym silnikiem, jaki może być w tym samochodzie. Najbardziej oszczędnym. Silniki w Golfie 5, Plusie i zwykłym mieliśmy oczywiście benzyniaki i dieselki, były silniki MPI oraz z bezpośrednim wtryskiem paliwa i oczywiście dieselki 1.9 oraz 2.0. Tutaj jest 1.6 MPI, 102 konie z instalacją gazową. Zobaczmy sobie go. Tak. Jak to otwiera się? O, jest tu. Ale tu ciężko chodzi. Ty, trzyma się. Ej, nie, patrz, trzyma się. Patrzcie, trzyma się, ale jest też pryncik. O, podkładamy go gdzieś tu. Gdzie to się podkłada? Dobra, jest. Tak, 1.6 MPI o mocy 101, 105 koni, różnie tam podaje prasa. Tak, widzimy tutaj instalację gazową, spalanie takiego golfika to jest 10 litrów gazu. Przy normalnej jeździe, nie mówimy, że jakoś tam wolno, ale też nie jakoś szybko, normalnie, powiedzmy tam zgodnie z przepisami. Czyli przejechanie 100 km 28,50, jeżeli gaz jest po 2,85. Także to jak najbardziej fajnie. No gdzieś tam na odpalenie wiadomo, potrzebujemy troszkę tej benzynki. Ale jak zalejemy pół baku, to myślę, że przy 15 tysiącach kilometrów rocznie ten pół baku nam wystarczy na cały, cały rok. Co tu więcej mówić? Koszty eksploatacyjne takiego silnika, te silniki były już w Passacie B5 w 96 roku, w Golfie czwórce. Silnik naprawdę dobry, pobiera olej oczywiście, jak każdy gdzieś tam z Volkswagena. Cóż tu więcej o tym silniku można powiedzieć? To jest bezpośrednim wtryskiem paliwa, wiadomo, instalacja jest już dużo droższa, pobiera 20% benzyny, 80 i resztę pobiera gazu. Bardziej awaryjne, tutaj gdzieś tam jakieś awaryjne, nie jest awaryjny, polecane, te silniki robią kilometry. Wymiana na przykład rozrządu w takim silniku 600, 700, 800 do 1000 zł, zależy w jakim warsztacie, gdzie robimy. Świece 100 zł, słuchajcie, bo były wymieniane. Ostatnio w czwórce żeśmy wymieniali. Kable 150 zł. Mówimy o takich nie najwyższych półkach, ale to samochód już też prawie ma 20 lat, przynajmniej w Golfie czwórce ponad 20, ten ma z 2008 rok, jak szybko liczę, 16 lat. Wygląd Golfa 5 Plusa. No jest, no inny jest niż zwykły Golf. Zobaczcie sobie przód.
Lampy na pewno nie założymy. Z zwykłej piątki podejrzewam, że z obudowy, z karoserii nie założymy nic. Jest też Golf 6, niewiele się Wam powiem różni, lampy są przemodelowane jak to w Volkswagenie, ale tył praktycznie w Golfie 6 plusie jest taki sam. Z boku, no co, no. Czy mi się podoba? Powiem Wam, że jest taki, ten naprawdę zrobili ze zwykłego Golfa piątki, który jest w miarę ładny, tak oczywiście Golf może być ładny, w miarę, tak go złapali za górę, tak go naciągli, to wszystko się tak pociągło. Czy się podoba? Funkcjonalne to jest. Przepraszam Was z góry za dźwięk, ponieważ no, wieje dzisiaj strasznie, także nic na to nie poradzimy. Chodźcie do tyłu. Różnice z tyłu. W zwykłym Golfie piątce mamy, oczywiście mamy tablicę na zderzaku, tutaj mamy to na pokrywie bagażnika. No i co, no, co tu można więcej mówić? Widziałem też dużo piątek, dużo. No są piątki, które mają relingi dachowe, to też gdzieś na plus. Ale ten samochód jest fajny, dosyć duży w środku, także chodźmy do środka. Wsiadamy. Wsiadanie do Golfa Plusa jest bardzo wygodne. Drzwi chodzą oczywiście, jak to w Golfie. Chodzą. I co już zauważyłem, jeden minus, którym jest siadanie. Osoba mojej postury, czyli nie za chuda, więc w drugą stronę. Jeżeli siądziemy i przy tym metrze 80, no tutaj zahaczymy to, to się wbije, haczymy o tą dźwignię, przepraszam, do fotela. Co mamy tak? Cup holdery, podłokietnika widzę brak, ale schowków dosyć tutaj jest. Cup holderki są trzy, nawet to ten mały jest, to jest na plus. Ta deska jest całkiem inna, powiem Wam, różni się w środku najwięcej, no z zewnątrz też się różni od Golfa, że go nie przypomina, no to ta deska, tutaj gdzieś to tak bym powiedział z Tiguana. Chyba jest nawet, no nie wiem czy wejdzie, radio na pewno pasuje, to wiem, z Tiguana, ale chyba też te nawiewy byśmy do Tiguana założyli. Popielniczka bardzo głęboka, tutaj coś rzucić, powiem Wam, jakby tutaj drobne wrzucił, to tam patrzcie, żeby włożyć, jakby tak do końca, to tak ja jakiejś dużej ręki też nie mam, ktoś jak taki z wielką łapą miałby problem. Gniazdo jest, tu mamy półeczkę, tu jest druga, co jest bardzo fajne, to mi się bardzo podoba, że jest położyć gdzie ten telefon, choćby nawet. Tu patrzymy sobie dalej, no przyciski klasycznie Golf, kierownica, typowy Golf, ale deska, tak jak widzimy, jest, no nie ma tragedii. Tutaj nie ma tego, pamiętacie w Golfie 5, w Audi A3, tak samo jest tutaj takie jakby trzymadło, a tutaj mamy to dosyć jakoś to zagospodarowane dużo, dużo, dużo lepiej. Ja się ustawię może.
I jak się siedzi? Siedzi się dobrze, powiem Wam wygodnie. Brakuje mi podłokietnika, ale można mieć. Tutaj możemy mieć takie szufladki, wysuwamy, mamy sobie tam różne rzeczy, dosyć tam możemy rzeczy powrzucać. Zobaczmy sobie schowek. Też jest dosyć, widzimy, tu mamy książkę i schowek na plus, bo jest klimatyzowany. Idziemy do tyłu. Ale najpierw, zanim przejdziemy do tyłu, co zapomniałem, dosyć duża kieszeń jest na napój. To jest fajne. Tu mamy schowek. Według mnie nie wiem, co tu można trzymać, klucze rzucić, ja bym tu nic nie dał. Ale no jest, może ktoś coś tam wrzuci. I Wam powiem, że na upartego jest miejsce na butelkę z wodą. Weź to, wyciąg. O. Także gitarka. Teraz idziemy do tyłu. Do tyłu. Miejsca dużo, wygodnie się siedzi. Tu zaś widzę, że też nie ma. Fajne, że to jest, jeżeli wozimy dzieci, że to nie jest z materiału, tylko z jakiegoś tworzywa, skóra to nie jest. Zobaczcie, tutaj mamy duży cup holder, to też fajnie. Ta woda bez problemu. I myślę, żeby nie wypadła. 4 szyby w prądzie. Ale Wam powiem, że to wykonanie, powiem Wam tak, ten Golf ma gdzieś w granicach 176 tysięcy przebiegu. Ciekawe, jak to będzie wyglądało. Jest to dosyć takie tandetne, bym powiedział. Mamy kieszenie w drzwiach, ale w tej kieszeni mamy popielniczkę lub coś innego. Także z tamtej strony nie ma, tutaj jest. I teraz tak, podłokietnik. No jakiś tam jest. Cup holder też jest. Patrzcie, jak to porobili. Aha, to jest też fajnie. Od bagażnika strony pociągniemy i nam się to otworzy, także to jest jak najbardziej na plus. Także super, o, naprawdę. Zagłówki regulowane, ale to tam normalnie standard. Mamy ten luk bagażowy. Fajną rzeczą w Golfie Plusie, a nie piątce, w piątce mamy normalnie fotele. Ta kanapa jest tutaj regulowana. Patrzcie. I cyk, powiększyłem sobie bagażnik, ale wyjdę, przestawię. Jakbym Cię, Łukasz, mógł prosić, jest blokada dla dzieci. Także na plus jeździ tutaj oczywiście dziecko, dlatego jest to załączone. Nie jest klamka zepsuta. Tak już pokazywałem. Fotel się przesuwa, ale można zrobić płaską podłogę i to też jest na plus. Tylko wiecie co, może to jest fajne, tylko że w 2008 roku czy takie coś, jakby jakieś dźwigni nie szło zrobić, nie wiem. No ale tak Volkswagen zrobił. Patrzcie tu i fotel idzie nam na dno i mamy równą powierzchnię, co zaraz zobaczymy, przechodząc do bagażnika.
A tu nie mamy, patrzcie. Albo ja tego nie umiem obsłużyć. I będziemy mieli. Poczekajcie, poczekajcie. Zamień się, Łukasz. Dobra. Jesteśmy z drugiej strony i pytanie, czy siądzie to oparcie tak samo? Tak, już widzę. Samego tego nie położymy, czyli jeżeli chcemy jechać w trójkę, no to osoba zawsze musi siedzieć tu. Aha, zrobimy jeszcze klik. O, i wtedy widzimy, jest to równiutko. Normalnie idzie tą podłogę opuścić i jest jeszcze niżej, ale Wam zaraz pokażę w tym wypadku, dlaczego nie idzie. No i co? Podnosimy do góry, ustawimy sobie te fotele w tej pozycji i idziemy do bagażnika. Przesunąłem fotele maksymalnie do przodu, ustawiłem w pionie i jeżeli tam wrzucimy sobie telewizor 40 cali, chyba by nie wszedł, z kineskopem, to na upartego z tego sklepu możemy dojechać, bo patrzcie, no siedzę jak w jakim lupu albo jakim Cinquecento, nie? Czyli można jechać no dojechałbym gdzieś. To jest też na plus, że powiększymy ten bagażnik. Pojemność bagażnika 395 litrów, po złożeniu kanapy 1360, także dosyć duży bagażnik i mamy to dosyć wysoko. Zabierzemy tą półkę, żeby Wam pokazać ten bagażnik. Patrzcie. Niby jest ok. Można mieć w Golfie Plusie dwie podłogi i w sumie nawet trzy, bo mają tak, no dwie, no powiedzmy, tutaj, że to jest równo, nie mamy praktycznie progu załadunkowego. Tutaj mamy sobie, zobaczcie, no jest taki dosyć duża przestrzeń. Ale jak to, no mówię tak, już powiedziałem, coś dużego tu wsadzić bez problemu, włożymy do tego bagażnika, powiększymy sobie tą przestrzeń i możemy coś przewieźć. Czekajcie, dam tą półkę, żeby jej nie pobrudzić. Do przodu. Bo fajną rzeczą jest w tej półce to, że tutaj mamy haczyk. Normalnie macie jeszcze drugą półkę, podłogę i tu można też jakieś graty, ale w tym Golfie mamy tutaj butlę gazową. Jest tu taki przesuwnik, podeprzemy sobie. Bardzo często mi to w niektórych samochodach brakuje, że chcemy coś wyciągnąć czy coś. Ten lewarek trójkąta gdzieś szukamy, gdzieś nam to poleciało, tą półkę musimy gdzieś trzymać. A tutaj jest na plus. Butla 42 litry chyba, z tego co widzę. Gdzieś taka jest. Także dosyć, dosyć duża. Jakby była mniejsza, no to i tak by wystawało, także jest to schowane. No i tu mamy jakąś tam przestrzeń, także możemy sobie coś tutaj położyć. Ale normalnie w Golfiku mamy tutaj, jeżeli mamy tam dieselka, czy nie mamy tego gazu, to mamy dosyć półkę. Tutaj mamy też, widzicie, schowki, mocowanie na trójkąt. Jak najbardziej na plus. Tutaj też apteczkę możemy sobie założyć. Tutaj tak samo. Także jest to na plus. Złożę te fotele, pokażę Wam w całości. 1360 litrów, także dosyć dużo. Śpimy?
No tak, nie, wyspałbym się. No i mnie zamknął. Także widzicie, bagażnik jest dosyć, dosyć duży i w miarę prosty, nic mi tutaj nie haczy. Także idziemy dalej. Widziałem też półki mają niektóre te Golfy, że tu jest siateczka i możemy sobie coś powrzucać, nie wiem, jakieś choćby kamizelkę odblaskową. Także tutaj nie ma, ale tam jest to, także bardzo fajnie. Haczyki mamy oraz gniazdo 12-woltowe. Patrzcie, co tutaj widzę. Patrzcie, tu jest zaślepka. Pokazuje, że możemy otworzyć bagażnik od środka, jakbym zasnął. Fajnie. Na plus. Czy jest przystosowany do spania. Idziemy do podsumowania. Podsumowując, dla kogo taki Golf Plus? Dla rodziny. Isofix ma, fotelik bardzo fajnie wpasujemy. Ja oczywiście nie mam Golfa. Kupiłem sobie Zafirę siedmioosobową, żeby dziecko wozić, ale taki Golf Plus też jak najbardziej jest na plus. Bagażnik dosyć duży, funkcjonalne to jest, tanie w utrzymaniu, spalanie 10 litrów, tylko cena. 2008 rok, umówmy się, stary samochód, 16-letni. Na rynku wtórnym z 1.6 silnikiem, z gazem od 17 do 25 tysięcy. To jest już troszkę dużo, ale te samochody po tyle chodzą. Ogólnie tutaj cenę robi silnik, bo czy Audi A3 z tym silnikiem, czy zwykły Golf 5 z 1.6 silnikiem jest droższy jakieś 5000 na pewno od tego silnika 116-konnego z bezpośrednim wtryskiem paliwa. Także musicie sami określić. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i co? Do następnego odcinka. Cześć!